Państwa poniedziałek, silny wiatr. Siadł właśnie przed chwilą nam pierwszy gołąbek. U kolegi są trzy prawdopodobnie, teraz też siadły. Tak, ten kilometraż one pokonują cztery godziny, dzisiaj w trzy godziny, bo jest, bo jest z wiatrem. Dmucha mocno, także zaraz tu się spodziewamy lekkiego nalotu, chyba że się mylę, może przewi-, przewiało gdzieś lekko. Także zobaczymy, jak ten pierwszy się odbił. Tutaj brat patrzy, czy, czy nie dolatują następne. Zobaczymy, co to za gołąbek. Roczniaczek trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Samiczka, samiczka. Samiczka, samiczka. A gdzie masz partnerów swoich? Także dzisiaj samiczka siadła pierwsza. Ale coś na razie słabo, już powinny walić. A dzisiaj chyba znowu konkursowo będzie cienko, coś mi się zdaje. To chyba jednym ten wiatr przywiał, a jednym przewiał, nie?
No tak nie wiem, patrz tak z góry schodzi, nie?
Tam u Piotrka nie widać też.
Coś?
No teraz Piotrek miał trzy, my jednego.
Na jedno.
O, jest chyba Piotrka następny, czwarty. To gdzie one stamtąd gdzieś idą? Jest, nas, jest nasz drugi.
No bo tam mnie przywiało, tam mnie tak jest, następny, jest
A, tutaj jest kolejny twój.
Ale to myślałem, że na dzisiaj będą troszeczkę tak fiśkowały.
następny.
Dzisiaj samiczki, samiczki pierwsze, samiczki, ja sam.
Pierwszy, ale się zajebałem, coś.
A gdzie, gdzie? A, tak. Też samiczka druga.
Piotrek, twój był trzy?
Jest następny.
Następny. A kto ten?
Jest następny. O teraz to już nie wiem ile ma, na pewno już tam ma więcej, na pewno już tam ma więcej, na pewno.
A kto pierwszy był?
Bo tam najpierw o...
No jeszcze gołąbki klepią, to znaczy, że się nie napracowały przy takim wietrze.
mamy dwa gołąbki.
No, coś z wiatrem miały to wiesz.
No z wiatrem, zobacz jaki czas miały szybki. Tak jak zawsze idą ponad cztery godziny, to dzisiaj trzy godziny.
Lecą jeszcze, lepią.
Czy nawet nie.
Samiczka wchodzi, samczyk sobie klepie. Także czekamy, czekamy, czekamy. Może zaraz zaczną spadać.
No.
Nie, tamto co, tamto cukrówki jakieś.
Następne dwa Bolek. Nie.
A samczyk sobie klepie. Za dużo napauzowany. Muszę go... Dobra, niech on sobie klepie. Tu się spodziewamy następnych gołąbków, ale coś mi się, się to muszą szybko, bo to takim wiatrem ten kąt.
Ostatnio nie, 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 nie były takie do roku. Ostatnio przytykało to na kosz razu.
No bo było już trochę ciężej tego, a dzisiaj je, a dzisiaj,
No, no, i pod wiatr słonko było.
No już no.
dzisiaj już je y, przedymało, nie wiadomo, bo to jedne.
Dmuchało im w ogon i...
No.
Tylko sobie dobra, jak zajebała.
Od razu.
I teraz chyba leci.
Wejdź do Piotrka, czy on tam się schodzą, to czy to przerwa jest? Chodź, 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 chodź. Ten samczyk nie to, że se usiadł, to jeszcze. Chodź, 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 chodź. Właź, właź, bo ty. Właź, właź. Chodź, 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 chodź. O, jeszcze się zerwał. O, jest następna samiczka, przyszła teraz. Ale silny wiatr. Tutaj leci samiczka następna. O, ona szybciej od tego samca wejdzie. Ale dyma, dyma ten wiatr strasznie. Chodź, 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 chodź. Tu wszystko przewraca mi na działce dzisiaj. Porywy. No, wszystko lata, próba, tam poleciało. Wieje, wieje. Dobrze dzisiaj miałem tak. Buchało je z wiatrem, a nie, a nie pod wiatr, bo by tak szybko ich na pewno nie było. I ta samiczka jeszcze wejdzie szybciej od tego samczyka. Samiczka ładnie siadła. On za nią. No chodź samiczka, chodź, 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 chodź. Leci, leci samiczka, leci. Teraz ten może wariat za nią też wejdzie. Może ten wariat wejdzie za nią teraz. Samiczka już w środku. A ten siedzi, siedzi wariat. Dopiero teraz schodzi.
No słabo, spodziewałem szybciej się tych gołębi tak naprawdę.
A to dwieście.
Co, sypią mu tam, Marek, czy nie?
Co?
Sypią mu tam?
Pięć, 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 ale cały czas mu latają, nie chcę muszek.
Tak.
Cały czas mu latają. Ogólnie ma pięć gołębników, a pięć mu lata, nie chcę muszek.
To jest, panowie, a klasa trzydzieści dziewięć
Jest pan Wiesiek, zdążył, bo dopiero trzy siadły.
Trzy?
Cztery?
Cztery,
A nie, cztery, no mu.
No widzisz.
No dobra, czekamy powoli na następny.
no i nie właśnie nie wiem, Bolek, bo
One stąd, bo tam je przy,
A jest
tam je przewiało.
tam, tam je przyjało.
Tam je przewiało, to stamtąd idą.
twój, nie?
Przewiało, no.
Piąty, nie?
Skąd ma być? Kurwa, zobacz co się dzieje, chłopie. Zobacz jaka jest pogoda, co się dzieje.
Ale, ale, ale piąty jest.
I on tam to się dzisiaj spodziewałem, z tym wiatrem, że oni takie jakoś w kupce przyjdą szybciej.
Nie, nie, to się porobi.
No dawaj z tym siadaniem, no i znowu jest.
No, się mówi ci.
No samce tak siadają, bo samice to, to siadają lepiej, a te,
Ładnie, ładnie, samiczki ładnie, nie? Siadają.
a te samce coś, a tym samcem coś się...
To to wszystko będzie na, na lotniska szło.
Że, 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 że idą.
No raz by mogły niespodziankę zrobić, siąść wszystkie i, i, i trochę więcej konkursów, żeby było zawsze, a nie po dwa, trzy konkursy.
Bolek, to tak nie działa.
No niby wiatr, ale wiatr też nie, no niby, bo jest też taki, niby pod ogon.
A patrz, jest następny.
Jest, ale skąd on nawet przednie przylają? One, stąd, one gdzieś już idą z tego, nie?
Tak, tak, tak z nad, z nad kościoła się zrobi, nie? Pusty. No, jeszcze, jeszcze, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
To z tego jak one se chodzą i po dachu i gruchają. Samiczki to wchodzą jeszcze, te samce to one,
Zobacz, zobacz co gołębie to trzyma, nie?
No bo właśnie nie to
no to pod... Chodzą i gruchają, chodzą i gruchają. Idziemy zaraz tam. Jest następny. No chodź tam, chodź tam, chodź tam. Samczyki se gruchają, samczyki se gruchają.
Zaraz zobaczymy, panowie, ile tam mamy. Ech, myślałem, że się sypną lepiej, no ale niestety nic z tego nie wyszło. Myślałem, że będzie lepiej. Z góry jeden idzie, ale to z góry na pinechę tutaj sadzi, ale z bardzo wysoka schodzi. Bardzo wysoka schodzi. O, jak się odbiła ładnie. A nie, to samczyk, samczyk chyba, tak? Czy samiczka? Muszę spojrzeć na obronę. A nie, samiczka, samiczka. Samiczka. No wchodź malutka, wchodź malutka. Zaraz zobaczymy. W środku nie mamy. osiem czy ile? Danych dwadzieścia cztery. osiem, dobrze mówię. osiem gołąbków. Co już, co już tu sobie jesz? <laughs> Co już tu sobie jesz? A, to samiczki już, co? To samiczki już. A tamte gdzie? A już się w parki łączą, już się w parki łączą. Tak? Już się w parki łączą. No tak, żeby to wszystko tylko siadło już, żeby to się działo już z piętnaście sztuk w gołębniku, tak żeby to przyszło jakoś. Tutaj ten zegarek źle chodzi z tej strony, tu chodzi z tej, dobrze, dziesiąta siedem. Coś tu widziałem za drzewem, tak jest, dobrze widziałem. O, dzisiaj płowy szybciej przyszedł. Jak się ostatnio coś się opierniczał dzisiaj. Dzisiaj, dzisiaj płówek jest. Dziewiąty, dziewiąty. A chodź, chodź, szybko, chodź, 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 szybeczku, chodź. Chodź, szybku, chodź. Się przybliżymy trochę. No chodź, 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 chodź.
Jest, są następne gołąbki. O, teraz raz, dwa, trzy przyszły. Ciekawe, czy to nasze wszystkie trzy. Cztery. O. Jest nalot, ale za późno. Jest nalot, ale za późno. To tak miało być szybciej, panowie. To tak miało, to tak miało być szybciej. To tak miało być szybciej. Troszeczkę pięć sztuk jest. A to jeden chyba nie będzie nasz. Cztery będą nasze. Tak, cztery nasze, zgadza się. Piąty nie jest nasz. Gołębie nie są w ogóle zmęczone. Tu teraz będą szły. Raz, siadają. Dwa, trzy, cztery, pięć. No ale to, to tak miało być pięć minut temu. Tak, tak miało być pięć minut temu. Jakby on tak właśnie siadały, chociaż po cztery, po pięć. Już tu krzyczą następny, ale, ale to wszystko przebiane, nie?
Bolek nie przewiany, no wiatr popchnął, no. Popchnął i one wracają, one z wiatrem to zapierdalały, wiesz.
Wracają, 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 mi najważniejsze, ale to nie mają jeszcze czas łapać, a nie tylko sobie wracać. Nie wiem, zobaczyć, ale tak. One tam chodzą. A teraz się parzą na dachu. Wchodzić, wchodzić, a nie się parzyć, wchodzić, się odbijać. One są podbijane już widać. To mamy teraz chyba osiem, przyszło pięć, tak? To trzynaście. trzynaście gołąbków, panowie. Jest czternasty, jest tam. Ale ten wiatr ich trochę poznosił. Jest czternasty. Samiczka, chodź, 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 piękna, chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. No chodź szybko, chodź, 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 bo to czas leci. Chodź szybko, chodź, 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 bo to czas zapierdziela. Coś nie słyszę zegara, bo ten wiatr tego idę zobaczyć.
Następne dwa. Następne są dwa gołąbki. Bardzo silny wiatr dziś. Trochę je poprzewiewał. Dmucha dzisiaj niesamowicie. Tutaj wszystko mi na działce przewidać po drzewach, coś pod nogi wieje. No ale o, wszystko lata. Siadły następne dwa gołąbki. Co, prądu? Nie, nie jest. Coś nie słyszę zegara. Nie, nie słychać, ale odbija, bo jest osiemnaście sztuk. osiemnaście sztuk, mamy osiemnaście sztuk. To jeszcze nam brak. O, jest następna, dwa. To już mamy dwadzieścia. To już tylko nam, to już tylko nam brak cztery sztuki. Są, jest dwudziesty gołąb. Jest dwadzieścia gołębi. Teraz dwa siadają. Jeszcze brakuje czterech gołąbków.
Jakie są czas.
Jest nasz słynny tygrys. Zaraz go wam pokażemy. Czekaj.
Tutaj, tu siada, tu Bolek, tu idzie, tu, tu.
A tu, on ma czas, on sobie leci teraz tutaj, o. Jest nasz tygrysek, on zawsze. Chodź, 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 chodź. Tygrysku, chodź, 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 chodź. Siedzi nasz tygrysek sobie tam na gołębniczku. Zaraz go przybliżymy. A. Jest nasz tygrysek, jest nasz tygrysek. Jest następny gołąbek, także już zaraz skończymy. Także zaraz kończymy lot. Mamy już dwadzieścia dwie sztuki, brak nam tylko dwie sztuki.
Najstarszy gołąbek tutaj to jest od brata, to jest pięciolatek. Dobra, odbity. Także jeszcze dwa gołąbki, zaraz będziemy powoli kończyć. Także tam w zegarze siedemnaście po dziesiątej. To wszystkie są, myślałem, że jednego jeszcze brak, jest dwadzieścia cztery, to wszystkie są. dwadzieścia cztery na zegarze są gołębie wszystkie. Są gołąbki wszystkie. Także panowie, przeleciały dzisiaj szybko. Nie było żadnych niespodzianek. No, mogły siąść szybciej. Do gołąbki wszystkie w domu już gruchają. Niech się teraz troszeczkę poparzą. Także tak to wygląda, panowie. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie, wszystkim życzymy dobrego lotu. Także dzisiaj gołąbki wszystkie szybko w domu. No, do konkursu wiadomo, tam będzie nie wiadomo, żeby tak wszystkie szybciej siadły, to by było bardzo dobrze. No ale nie ma co narzekać, jak przyszły, tak przyszły. Także pozdrawiamy wszystkich, dobry lot i do usłyszenia.